Dlaczego włoskie czołgi były takie słabe? Historia lat tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku na pustyni zachodniej alianccy żołnierze żartowali, ile biegów miał włoski czołg. Odpowiedź brzmiała: jeden do przodu, cztery do tyłu. Sugerowano, że Włosi uciekaliby przy pierwszym sygnale walki. Prawda była taka, że choć załogi ich czołgów bez wątpienia wykazywały się odwagą w walce, brakowało im nowoczesnego sprzętu, a dodatkowo ograniczało ich bardzo słabe dowództwo. Włosi wprowadzili koncepcję czołgu do swoich sił zbrojnych już w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku w postaci sześciotonowego Fiata trzy tysiące, który oparto na francuskim projekcie Renault F T siedemnaście z czasów pierwszej wojny światowej. Czołg zdobył pewną popularność w armii włoskiej, lecz uznano go za zbyt lekko uzbrojony. Miał jedynie dwa karabiny maszynowe kalibru sześć przecinek pięć milimetra. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku zmodernizowano go, montując działo kalibru trzydzieści siedem milimetrów, mocniejszy silnik i lepsze zawieszenie. Fiat trzy tysiące osiągał maksymalną prędkość zaledwie trzynaście mil na godzinę, co i tak było lepszym wynikiem niż w przypadku Renault F T siedemnaście, na którym go oparto, a który mógł osiągnąć jedynie cztery mile na godzinę, czyli około siedem kilometrów na godzinę. Jego pancerz o grubości od sześciu do szesnastu milimetrów zapewniał minimalną ochronę, ledwo zatrzymując pociski. Nie miał żadnych szans w starciu z pociskiem przeciwpancernym. Zasięg tego czołgu wynosił jedynie sześćdziesiąt pięć mil, co sprawiało, że lepiej nadawał się do powolnych działań z czasów pierwszej wojny światowej na błotnistych terenach niż do szybkich taktyk drugiej wojny światowej. Nawet gdyby Fiat trzy tysiące próbował uciec, wróg mógłby go dogonić i zniszczyć zwykłym granatem ręcznym. Niewiarygodne, że te czołgi, mimo ponad dwudziestu lat służby i znacznej przestarzałości, wciąż brały czynny udział w alianckiej inwazji na Sycylię w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. C trzydzieści trzy. Tank E T był włoskim czołgiem wsparcia piechoty używanym podczas drugiej wojny światowej w służbie od tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Był on w dużej mierze oparty na brytyjskim projekcie z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. Był tani, masowo produkowany i eksportowany do wielu państw. Zasięg i opancerzenie pojazdu były zbliżone do Fiata trzy tysiące, więc w chwili wybuchu drugiej wojny światowej był już przestarzały. Trzeba przyznać, że był szybki i zwrotny. Osiągał maksymalną prędkość dwudziestu sześciu mil na godzinę, czyli czterdziestu dwóch kilometrów na godzinę. Porównywalną ze sprintem Usaina Bolta przy pełnej prędkości, ale jego dwuosobowa załoga była stłoczona w absurdalnie małym przedziale bojowym. Czołg miał wysokość zaledwie trzech stóp i jedenastu cali, czyli około jednego i dwóch dziesiątych metra oraz szerokość czterech stóp i siedmiu cali, czyli mniej więcej jednego i czterech dziesiątych metra. Oznaczało to, że był znacznie mniejszy niż typowy współczesny samochód kompaktowy lub ekonomiczny.
To sprawiało, że załodze było wyjątkowo niewygodnie. Do tego stopnia, że dowódca, kiedy tylko mógł, siadał na pancerzu czołgu, aby dać kierowcy choć odrobinę potrzebnego miejsca na łokcie podczas prowadzenia Carro Veloce trzydzieści trzy. Był tak nieskuteczny, że w kampanii północnoafrykańskiej pomiędzy tysiąc dziewięćset czterdziestym a tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim nie używano go na froncie, a jedynie do holowania lekkiej artylerii i ochrony tylnych baz. Włoska armia wiedziała, że musi zmodernizować swoje jednostki pancerne, dlatego w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku wprowadziła nowy czołg średni M trzynaście czterdzieści. Bazował on na konstrukcji brytyjskiego czołgu Vickers sześć ton. Ten czołg mógłby być dobrą konstrukcją, gdyby wprowadzono go dziesięć lat wcześniej, lecz w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku był już beznadziejnie przestarzały. Z powodu lekkiej dwunastotonowej konstrukcji i słabego silnika w przeciwieństwie do Shermana czy Panzera cztery, możliwości jego modernizacji były bardzo ograniczone. Był także ograniczony przez wyjątkowo małą wieżę, co utrudniało dowódcy i celowniczemu skuteczną współpracę. M trzynaście czterdzieści miał wiele wad, ale zbudowano ponad siedemset sztuk, ponieważ był to jedyny dostępny wówczas czołg podstawowy w armii włoskiej. Jego pancerz był cienki, niepochylony i wykonany w przestarzałej technologii nitowanej, a nie spawanej. To oznaczało stałe ryzyko, że uderzenie wyrwie nit i wystrzeli go z dużą prędkością wewnątrz przedziału bojowego. Odbijając się w czołgu jak odłamek, mógł trafić członka załogi albo uszkodzić wyposażenie. Sytuację dodatkowo pogarszało zastosowanie bardzo niskiej jakości stali do produkcji płyt pancerza. Nawet jeśli pocisk jej nie przebijał, była tak krucha, że pękała i odkształcała się po uderzeniu. To znacząco osłabiało dany fragment pancerza. Nawet prowizoryczny amerykański M trzy Lee i brytyjski M trzy Grant były dla niego bardzo poważnymi przeciwnikami. M trzynaście czterdzieści wyróżniał się jako jeden z pierwszych czołgów wyposażonych w silnik wysokoprężny. Zapewniało to większy zasięg, dłuższą żywotność niż jego benzynowe odpowiedniki oraz mniejszą podatność na zapłon po trafieniu. Jak wiele włoskich pojazdów bojowych tamtego okresu, był jednak bardzo zawodny. Surowe warunki pustynne podczas kampanii północnoafrykańskiej dodatkowo pogarszały jego niezawodność. A fakt, że Włosi nie dysponowali formalnym systemem odzyskiwania uszkodzonych w walce lub zepsutych czołgów, sprawiał, że wiele z nich po prostu porzucano na polu bitwy, gdy się psuły lub były uszkadzane. Po odzyskaniu można by je naprawić i ponownie wprowadzić do służby. Podczas kampanii w Afryce Północnej wypadał wyraźnie gorzej i stale przegrywał starcia z alianckimi czołgami. Sytuację dodatkowo pogarszał fakt, że na początku kampanii M trzynaście czterdzieści obsługiwały załogi z minimalnym przeszkoleniem, a same czołgi były pozbawione radiostacji i łączności. Włoska armia szybko zauważyła niewystarczającą siłę ognia serii M trzynaście czterdzieści.
lecz nie dysponowała lepszą alternatywą. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku wprowadzono nowy Semovente siedemdziesiąt pięć osiemnaście, samobieżne działo bez wieży. To działo samobieżne często pełniło rolę niszczyciela czołgów, wspierając przestarzałe M trzynaście czterdzieści. Wersje uzbrojone w działo kalibru siedemdziesiąt pięć milimetrów były bardzo skuteczne i uchodziły za jedyne włoskie pojazdy pancerne, których alianci naprawdę się obawiali. Potrafiły zniszczyć M trzy Grant lub M cztery Sherman z odległości około pięciuset yardów, czyli mniej więcej pięciuset metrów. Zbudowano jednak tylko dwieście sześćdziesiąt dwa egzemplarze, więc nigdy nie stanowiły poważnego zagrożenia dla sił alianckich. Innym pojazdem, który Włosi posiadali i który naprawdę mógłby coś zmienić, był samobieżny moździerz Semovente dziewięćdziesiąt pięćdziesiąt trzy. Zaprojektowano i zbudowano go w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, aby przeciwdziałać zagrożeniu ze strony rosyjskiego T trzydzieści cztery. Semovente dziewięćdziesiąt pięćdziesiąt trzy miał otwarty dach i tył przedziału bojowego, przez co załoga była narażona na ostrzał, odłamki oraz niekorzystne warunki pogodowe. Pierwszym poważnym mankamentem konstrukcyjnym było to, że wykorzystywał silnik benzynowy, który miał tendencję do wybuchania w płomieniach po trafieniu oraz do zamarzania, gdy temperatury spadały zbyt nisko. Miał także bardzo słabą ochronę opancerzenia. Był uzbrojony w dziewięćdziesięciomilimetrową armatę przeciwlotniczą zamontowaną na powiększonym podwoziu czołgu M trzynaście czterdzieści. Było to bardzo skuteczne, ponieważ mogło niszczyć najnowsze alianckie czołgi z dużej odległości. Jednak możliwości działa były poważnie ograniczone przez fakt, że mogło ono przewozić jedynie sześć lub siedem pocisków amunicji. Za każdym działem jechał przerobiony transporter amunicji na bazie czołgu Fiat L sześćset czterdzieści, przewożący dwadzieścia sześć pocisków, a kolejne czterdzieści transportowano w holowanej przyczepie. Zbudowano tylko czterdzieści pięć takich pojazdów bojowych, dlatego ostatecznie były one używane w bardzo niewielkiej liczbie podczas kampanii w Afryce Północnej, a pozostałe skierowano do obrony samej Italii. Żaden z nich nie trafił na front wschodni, gdzie bez wątpienia ich załogi zamarzłyby na śmierć w odkrytych przedziałach bojowych. Rząd Włoch próbował uruchomić na swoim terytorium produkcję śmiercionośnego czołgu Panzer pięć Panther. Nic z tego jednak nie wyszło, ponieważ we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku obalono tam rząd faszystowski. Włosi wyprodukowali w czasie wojny jedynie trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt osiem czołgów. To było zaledwie trochę ponad cztery procent całej produkcji czołgów państw osi. To mniej niż liczba wyprodukowana przez Cesarstwo Japońskie, które koncentrowało swoje zasoby na marynarce i lotnictwie kosztem armii lądowej. W okresie powojennym Włosi w końcu stworzyli czołg światowej klasy w postaci podstawowego czołgu bojowego Ariete. Jest on często oceniany jako jeden z najlepszych czołgów na świecie.